Nie, on ma. A, to komplet. Gerardowi.
To jest moje
Proszę mi o...
Promocyjne. Tym razem jest to pozycja książkowa zatytułowana Kutry rybackie z Helu. Myślę, że nie mniej ciekawa niż tryptyk, ale głos w tej sprawie oddam już autorom. Mamy tutaj zaszczyt gościć wszystkich trzech panów, których praca jest wspólnym dobrem w tej książce, tak? Panie Mirku, zatem oddaję panom głos.
Dziękuję. Jako taki najbardziej zbliżony do Helu <laughs> pozwolę sobie serdecznie powitać wszystkich, którzy dzisiaj przyszli po raz drugi w ostatnim czasie, bo dwie książki ostatnio się ukazały. Tydzień temu promowaliśmy drugą część tryptyku, a dzisiaj jeszcze większą książkę. Tamta miała tylko 360 stron, ta ma ponad 400. Kutry rybackie z Helu. I chociaż ten temat jest tak dość ograniczony, to pisałem już też, promując nasze spotkanie, że to nie są tylko kutry. To są w oparciu o kutry również historie ludzi z tymi kutrami związane. To są w oparciu o rybołówstwo helskie również historia, dzieje rybołówstwa, które się tu toczyło. Dlatego ta praca jest bardzo obszerna i podzieliliśmy ją na trzech autorów. Największą część, ja zawsze podziwiam taką archiwalną, administracyjną wygrzebania tych wszystkich danych, siedzenia w archiwum i zebrania tego zawsze robi Bohdan Huras, więc ja pozwólcie, że oddam teraz jemu głos.
Miło mi, że książka spotkała się już od razu przed promocją, nawet przed zapowiedzią, z tak dużym zainteresowaniem. Spędziliśmy nad tą książką sporo czasu, jest tu sporo informacji rzeczowych. Mamy wiele do zawdzięczenia przyjaciołom pana Franciszka Necla, pana Mirka Kuklika, przyjaciołom z Helu, którzy udostępnili informacje, udostępnili zdjęcia. Mamy bardzo wiele do zawdzięczenia pani prezes Joannie Kosińskiej i załodze Kogi Helskiej, którzy również okazali się bardzo pomocni przy tworzeniu tej książki. Tak jak pan Mirek mówił, staraliśmy się przez pryzmat kutrów pokazać rozwój, historię rybołówstwa helskiego. Zaczęliśmy od czasów niemieckich. Wiadomo, że Hel był przez długie lata niemiecki. Dopiero w latach międzywojennych zaczął się przekształcać w polską osadę rybacką. Ale trzeba to też ocalić od zapomnienia. Ci Niemcy tu byli, no trudno, nie wymarzymy tego z historii. Tak było. Tak było. Także o tym też piszemy w miarę możliwości na tyle szczegółowo, na ile się dało, na ile się dało zebrać pewne informacje. Największą część oczywiście poświęciliśmy kutrom i rybakom helskim już okresu powojennego, bo na ten temat najwięcej wiadomości można było zebrać. Zwracamy się do wszystkich Państwa, do wszystkich mieszkańców Helu związanych z rybołówstwem, związanych z kogą, związanych z rybołówstwem indywidualnym, o przesyłanie swoich uwag, bo zdajemy sobie sprawę, że przy takim natłoku informacji nie wszystko mogliśmy sprawdzić w 100% z jednej i z drugiej strony. Brakuje nam wielu zdjęć, wielu jednostek, które z następnego wydania chcielibyśmy uzupełnić. Brakuje nam pewnych informacji też. Niektóre rzeczy nie wiemy, co się stało z jakimiś jednostkami. Były i ich nie ma, nie ma informacji, nie możemy znaleźć, nie wiadomo. Może ktoś będzie wiedział, prosimy wtedy o odpowiednią informację. Proszę Państwa, jest to książka o kutrach, czy przez pryzmat kutrów. Większa część książki poświęcona jest historią kutrów. Myślę, że każdy z Helan znajdzie tam kogoś z rodziny, bądź kogoś znajomego, zaprzyjaźnionego, kto na tych kutrach pływał, kto był związany z kogą, był związany z rybołówstwem indywidualnym. I myślę, że jest to przyczynek do historii Helu, do historii rybołówstwa polskiego w ogóle. Może współautor powie coś jeszcze na temat kontaktów.
No. Ja podzieliłem nas, ja to byłem historia, Bogdan archiwum, a tu jest pamięć.
To jest pamięć, dokładnie to jest pamięć, to jest pamięć i znajomość ludzi.
<laughs> I doświadczenie.
Przyjaciele są wszędzie. Pana Franciszka przyjaciele są wszędzie. I w Helu, i w Jastarni, i w Władysławowie, wszędzie. W związku z tym dzięki temu, dzięki tym znajomościom, dzięki jego wiedzy, jego pamięci mogliśmy znacznie tę książkę ubogacić i napisać, skończyć tę książkę tak, jak ona jest.
Ja może na siedząco
Możesz.
mogę, tak?
Możesz.
<laughs> Ja w ogóle do tej książki podchodziłem sentymentem, bo ja się na Helu wychowałem. Najmłodsze lata spędziłem na Helu, także Hel został w mojej pamięci. No, tym bardziej ojciec tu mieszkał przed wojną, część rodziny tu się urodziła, a myśmy mieszkali do 51 roku. Pamiętam, jak w Helu zaczynali falochron, a raczej ten budować to molo poprzeczne. Wtedy w tych latach zaczęli budować.
Dlatego ja to darzę Hel taką sympatią zawsze. Podchodzę do tego, ja tam tak, no, od serca bardziej. A tym bardziej, że się dużo ludzi tu znało, to dla mnie to było łatwiej dotrzeć do nich. Jakoś się udało. No to tyle, bo to resztę już powiedzieli panowie.
Franek, jak wiecie, nie lubi mówić. <laughs> Ale muszę powiedzieć, z nim się świetnie pracuje, bo ja podaję na przykład numer kutra i mówimy, który rok, a on wymienia załogę. <laughs> To jest, no i dlatego cieszę się, że można było z takimi ludźmi współpracować. I teraz w najbliższym czasie, jeśli zdążymy, chociaż to się wszystko wymieniało, bo jak wiecie, wyszły już dwie części wcześniej. Łodzie rybackie z Wielkiej Wsi, potem Kutry z Władysławowa. To jest jakby kontynuacja tego cyklu. I teraz póki możemy, będziemy walczyć o to, żeby zrobić również z Jastarni i Kuźnicę. Chociaż tam jest trudno, bo były to jednostki bardzo często prywatne i one bardzo zmieniały i załogi, i ludzi, i właścicieli.
Się zmieniało.
Ale może przebrniemy wtedy mniej więcej, zamkniemy przynajmniej te kaszubskie rybołówstwo kutrowe w jakimś takim encyklopedycznym cyklu. Mam nadzieję, że to się uda. Ale tak jak Bogdan powiedział, dużo faktów jest jeszcze nierozstrzygniętych.
Dużo nieznanych.
Tom jest obszerny, ale to jest dobry zaczyn. Dobry zaczyn do tego, żeby zrobić drugie wydanie za jakiś czas. Jeżeli coś jest, to nawet tym, którzy byli nieufni, niechętnie dzielili się wiadomościami, niechętnie przekazywali zdjęcia swoich bliskich, to jak będą ten dowód zaistnienia leksykonu mieli w ręku, to wiem, że łatwiej ich przekonamy i mam nadzieję, że ten kolejny tom będzie już nam uzupełnić o wiele prościej, uzupełnić o nowe fakty, a także sprostować te, to co Bogdan powiedział, które może są tutaj nieścisłe, bo rodziny wiedzą najlepiej.
To było z kutrami w Władysławowie. W drugim wydaniu, jak wyszło, to można było dużo rzeczy poprawić.
Tak, a dużo osób przyszło wtedy z pretensją, że ich zdjęć nie ma.
Bo ludzie jak siebie zobaczyli na zdjęciu, a on jest, a czemu mnie nie ma? I tak to na tej zasadzie było. No.
Nie daliśmy, bo nie chciał dać wcześniej. No to co?
A do drugiego wydania chętniej już dawali, bo tam jest dużo więcej zdjęć.
To jest presja rodziny. Ja myślę, że może są jakieś pytania.
Franek, pamiętasz taki kuter Albatros?
No pamiętam.
Pamiętasz, no. Na tym kutrze pływał mój tata, był szefem. Ale to była gdyńska rejestracja, nie?
No, on był,
O, Gdynia też nam zostanie. To będzie potężny tom.
no właśnie. On był w Władysławowie też, W13 był w jakimś czasie.
Też potężny. No one czasami przechodziły z rąk do rąk, nie?
No.
I następny potem, jak ojciec pracował już w przedsiębiorstwie, to Gdynia 80, Arka 23.
A skończył we Wschodnich Górkach.
To była produkcja kutrów, która była przez Górki Zachodnie chyba robione i tu w Gdyni.
W Górkach nie, to w Siankach.
Sianki właśnie tam. To tata wtedy sprowadził, ja byłem taki chłopak, 8 chyba lat.
To był z typu Mir 20 na pewno.
To go sprowadził jeszcze zupełnie świeżego ze stoczni i tu dopiero był uzbrajany w Helu, nie? I potem pływał ponoć w Władysławowie. Gdynia 80, Arka 23, bo to była kolejność kutrów, która przyjmowała Arka ze stoczni, nie? To Arka 23, nie?
Przy jednym koła.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Nie na krzyż.
Ja jeszcze tylko...
Dziękujemy bardzo.
Przepraszam. Dodam, że cieszę się, że w tej książce to też Bohdana zasługa. Dobre opracowanie leksykalne powinno mieć indeks. Tutaj ten indeks jest. Przy tylu nazwiskach, przy tylu jednostkach łatwo czasami się zagubić. Ten indeks jest zrobiony i w ten sposób ta encyklopedia jest o wiele łatwiejsza w obsłudze.
Ale zawsze jest tak, że ten błąd, który się faktycznie zdarza, to jest błąd taki, na którym człowiekowi zależało, żeby się nie zdarzył. I właśnie taki się zdarzył.